Prezydent Donald Trump podczas ostatniej konferencji potwierdził, że Stany Zjednoczone są już w stanie wojny handlowej z Chinami. Podczas wystąpienia ponownie zaproponował wprowadzenie stuprocentowych ceł na chińskie towary, choć tym razem nie wywołało to większych wstrząsów na rynku kryptowalut. Dyrektor generalny Ripple, Brad Garlinghouse, podczas konferencji w Waszyngtonie zaapelował o równe traktowanie firm kryptowalutowych i banków. Ripple stara się o ogólnokrajową licencję bankową i dostęp do konta w rezerwie federalnej. Tradycyjne banki jednak próbują zablokować te działania, obawiając się o zmiany w układzie sił. Pozostając przy tematyce licencji bankowych, Sony Group postanowiło wejść w świat kryptowalut. Jej spółka zależna złożyła wniosek o amerykańską licencję bankową, by emitować stablecoiny powiązane z dolarem i oferować usługi związane z cyfrowymi aktywami. Jest to ruch w stronę poważnej obecności Sony w sektorze finansów cyfrowych. Na całości artykułów oraz dużo więcej wiadomości zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.